Mm. Witajcie, z tej strony Impr3z, a to jest e, pierwszy odcinek z serii Gramy w Minecrafta na serwerze, do którego I P podam w opisie. Ja wymyślę jakąś nazwę, e, no ale będziemy grać na pewnym serwerze, dobra. No dobra. Aj, ale ścinę mam. Bardzo niemili ci ludzie. Dobra. Yy. Skala. Małą przeźroczystość sobie zrobimy. Ale dobra, mogę to zrobić większe trochę, nie? No okej. Okay. No spoko. Ym. Uff, no więc tak. Ym, pozdrawiam Action P V P oraz Michu T V, ym, administratorów tego serwera. Ym, będę sobie w tym odcinku kopał, pokażę wam mój domek. Ale pozdrawiam też Miczo piętnaście, z którym tutaj gram. O ja. Action P V P. Oczywiście nasz admin troll. Albo w sumie nie. Nie wiem, gdzie tutaj jest Action P V P. Ale no spoko. Dobra, zaraz pokażę wam mój dom i wszystko, co zbudowałem. No tak, dam wam I P w opisie, jak już mówiłem na samym początku. Yy, I możecie ze mną sobie pograć, jeżeli chcecie, to mój nick to jest M R Impr3z, tak jak widzicie na samej górze. Um, musicie po prostu napisać, że na YouTubie gdzieś mnie znaleźliście, czy coś takiego. I sobie ze mną możecie pograć, ja wam tam chętnie użyczę jakieś itemki.
I sobie pobudujemy razem coś. Powalczymy. Kiedyś tutaj był taki system, że... Ym, że jak to, że miało się trzy życia i jak się je straciło, to ban na trzydzieści minut był. Ym, teraz już tego nie ma, więc jest dosyć, dosyć sprawiedliwie. Bo na przykład był ktoś nowy, no nie? I na przykład kto-, ktoś, co jest cały diamentowy, wybiegł sobie i go zabił. To coś tutaj jest nie tak. No cóż. To dobra. Ym, będę musiał iść po wodę, także sobie takie ścieki kopię, wiecie. No dobra. O, super, krówka. Jak widzicie, ja też jestem krówką. Aj, dawaj. Gdzie to? No. Dobra. To, co przed chwilą zrobiłem, było głupie, ale okej. Okay. Więc tak, to co widzicie tutaj, to jest mój dom. Wygląda to jak taki, nie wiem, chiń-, chińska restauracja, szczerze. Um, to są moje takie itemki. Yy, no i tak. O ja! Super. Jak widzicie, mój dom uległ lekkiemu grifowi. Jeżeli chcecie pomóc mi w zemście, to naszą misją jest zabić gościa Cytrus dziewięć siedem P L, coś takiego. To jest nasza misja. Mamy misję. Jeszcze mnie okradł oczywiście, nie? To akurat wylałem ja. Myślę, gdzie dać tą lawę. Wrzucę ją do skrzynki póki co. Albo nie. Muszę ją gdzieś wylać, bo każde wiaderko mi się przyda w sumie. Okej. Zasypię ją koblem. Mogę w sumie dwa wiaderka, nie? No i dobra. Um, prawdopodobnie w tych ściekach właśnie będziemy tam mieszkać.
Już to powiedziałem, ale pozdrawiam jeszcze raz adminów super serwer, bo mi się podoba. A no i tak, i tutaj chyba to już mówiłem, ale tutaj surowce wypadają z kamienia, bo to jest super. Mi się to bardzo podoba. Okej. Dobra, skoro mam nieskończone źródełko, to mogę dalej robić to. To nie będą jakieś super realistyczne ścieki. Coś takiego zrobię chyba poza odcinkiem, dokończę te ścieki. Póki co zrobimy to, a następnym razem sobie odpalę stoper. Kurde, co ja robię? Mogę sobie w sumie je wszystkie napełnić, zapomniałem. No spoczko. Ładnie nam idzie. W sumie już wyszedł ten bardzo niemiły pan, więc możemy zrobić normalny czat. No dobra, możecie słyszeć T V. Mam trochę diaksów, więc pójdę sobie zrobić chyba hełmik. Dam wam w, w tym. Jak to się nazywa? W opisie, w opisie dam wam namiary na niego. Kurde. Zostawię to, le... Postawię tutaj sobie to. I przepalę to jedzonko. Póki co patykami, bo trochę bieda.
Mniam. Tak, zjadam brata, fajnie, nie? No i tak, ja nie mam premium, ale mam Mineshafter. No i pozdrawiam mojego kuzyna Szymorro. Dam wam link do jego kanału w opisie. Miczo też pozdrawiam, jak już mówiłem. I pozdrawiam wszystkie osoby, które są na serwerze. Adex trzy trzy zero cztery. To chyba jest ten niemiły pan, ale nie wiem. Um, oj. Pozdrawiam Jasiek dwa tysiące sto. Pozdrawiam Olek sto dwa, jeden dwa trzy cztery. Szymon Kura zero trzy i Action P V P gdzieś tam powinien. Przed chwilą Bandicam siadł, ale no dobra. Chciałem się tylko pożegnać, więc do zobaczenia. Ja byłem Impr3z, dalej jestem Impr3z, no i cześć.